Siemanko, witam was z powrotem, a więc dotrwaliśmy do ratusza normalnie. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Wow, ktoś tu jest, o dziwo. Ktoś jeszcze się uratował, mogę coś naprawić. dwieście dwadzieścia cztery, no z tym moim tym to na pewno. Dobra, walę to na razie. Przeszukam sobie szafeczki. Rurka. Ja mam rurkę. Ostrze piły. I kasa. Dobra, z kim mam porozmawiać?
Hey, it's good to see some new faces.
Everything all right?
Macie coś do mnie?
You look like you've been to the bloody
Dobra, idę zobaczyć tam, gdzie mi każą, czyli na górę.
Blow up all the
W lewo. W le... A nie, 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 nie. Tutaj.
Uh, we can't sit in here forever.
I to jest gdzieś tutaj.
Plan.
Który to? Ten?
Somebody must have a goddamn God's name are you, and how the hell did you get inside here?
Burmistrz. Kim u diabła jesteś, jak ci się udało tu dostać?
You're here to find food and medicine.
Szukasz jedzenia, leków, przykro mi, tak?
Well, I'm... That's all I have to say to People are waiting.
Nie mam nic więcej do powiedzenia, ludzie czekają na moje decyzje. O, i mamy filmika. Tak, chodzę sam, a jestem w czwórkę normalnie.
That asshole just said the exact same thing those motherfuckers at the police station did.
Ten dupek powiedział dokładnie to samo, co te skurwiele na <laughs> posterunku policji.
Things go to shit, and it's every fuckwit for himself.
Wszystko się posrało i teraz każdy dba tylko o własną dupę. No ty masz fajną dupę akurat.
three hundred families. The flushest motherfuckers in the city. It's just like New Orleans. They got theirs, who gives a shit if the ghetto burns?
Póki oni są bezpieczni, kogo obchodzi, że getto płonie, getto u.
Man, they're just playing for their own team. And I think it's about time we did the same.
What are you saying?
I'm saying that we have to find that guy on the radio.
Że trzeba znaleźć gościa z radia na własną rękę.
And the lifeguard? We promised to help.
A ratownik jest gejem.
Fuck the lifeguard, man. If not for him, we wouldn't be stuck here like this.
No dokładnie, pierdzielić ratownika.
Make the call.
Gdzie dzwoni? I czym? U, jaka komura. Siema ratownik, mamy cię w dupie, wiesz?
Jen, are you there?
Yes, I'm here. Were you able to get anything?
We're calling it off. Come get us at the sewer exit.
Odbierz nas przy wyjściu z kanałów.
Wait, wait, what are you planning to do?
Look, if we're gonna survive, we need to get the hell out of here. No one here's gonna help us.
Tak, typka mała se jeździ normalnie autkiem.
We're supposed to be the ones helping. We're the only ones who can. I couldn't help my father, but I can help the others.
Jaj tam ojciec, co tam ojciec?
Jin, listen. The best way to help everyone is to find that guy from the radio.
Najbardziej pomożemy wszystkim, jak ruszymy do tego gościa z radia. On jeden zdaje się coś kumał.
He's the only one who understands what's going on. We're only wasting our time here.
Obiecałam, że przyniosę tym ludziom jedzenie, leki i zrobię to.
Promised I would get those people food and medicine. I will, with or without your help.
Boże, ty mała suko.
We're staying with the plan, or I'm taking the car and you're on your own.
Pieprzona szmata.
You won't make it without us, doll. You know it's true. And if you leave us here without transportation, we're not going to make it either.
Słonko.
No one's going to make it if we don't help them.
Ty mała zdziro.
The girl is right.
Gówno nie ma rację.
What do you want to do, Jin? It's up to you.
I want to supply everyone.
Chcę dostarczyć zapasy wszystkim w kurorcie, kościele.
The resort, the church, the police station.
Tak.
Them motherfuckers at the police station? Are you kidding me?
We'll supply everyone but the police station. Those assholes can fend for themselves.
Te dupki mogą sobie poradzić.
Then we'll find A voice from the radio.
No przecież na posterunku policji tam
Agreed?
I'll be at the sewer exit.
byli.
Over and out.
Tam byli jacyś downy, którzy tam się zabarykadowali i nam grozili nawet. Czyli im nic nie dostarczę.
Listen to me carefully. We barricaded the entire building, and for now it's secure.
I co teraz?
But if those things force their way in, you need to know.
Głową w mur. Zadanie ukończone.
Yeah, just like Nines.
Teraz wchodzimy na górę.
It's all about the money.
Blow up all the bridges.
Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj.
Maybe I can help you.
Tak, możesz mi pomóc.
I heard you talking to the mayor.
Słyszałem twoją rozmowę z biurem. Wiem, gdzie znaleźć to, czego szukasz.
I know where you...
Gdzie?
Not far from here is a market.
Niedaleko stąd jest supermarket. Problem w tym, że opanował go jeden z gangów.
The problem is it was overrun by one of the rascal gangs.
Zabiją cię, zanim zdążysz splunąć.
Kill yes. It's not an easy trek, and you don't look the type.
Niebezpieczna podróż, ale ciebie chyba trudno zniechęcić, tak jak będzie. No dobra.
I can do that.
Tylko daj mi broń.
All the entrances to the market are barricaded, except for the one that very... Head downstairs and talk to the guard at the door.
Tak. Zejdź po schodach i porozmawiaj ze strażnikiem przy drzwiach.
That old drunk will let anyone through if you offer him a little favour.
Ten stary pijak przepuści każdego, kto wyświadczy mu drobną przysługę. Boże, jeszcze przysługę szmacie mam. To jest na dole czy na górze?
Blowing the bridges was the only thing to do.
E, to jest tutaj, dobra.
The only way to... I'm not supposed to let anybody by, but I could...
Siema, pijaku. Dobra, zrobię, co?
Copacetic.
I'm stuck here for the time being, guarding this goddamn gate.
Pilnuję tego cholernego wejścia, nie mogę ruszyć dupy, nie mogę nawet się wyszczać.
So if you could go upstairs to the mayor's office and look for...
Pójdziesz na górę do biura, bo przynieść mi butelkę czegoś mocniejszego. Ale ja chyba mam przy sobie, czy nie mam? Łap.
Thanks.
<laughs> Ja mam.
That should this On your way, then.
Ale fajnie, nie musiałem latać. Otwieraj. Pyk. Tu mam coś do robienia, no ale co jeśli siana nie mam? Ile mam siana? dwieście pięćdziesiąt, nie ma szans. Dobra, idziemy dalej. Idziemy sobie przed siebie do supermarketu. Tudzież hipermarketu. Tylko dla zaproszonych. Kanałowe ścieki. Boże, znowu przez te ścieki, jak ja nienawidzę tych ścieków. Na te szmaty są. Zadania śledzone przez współgracza możesz zobaczyć w dzienniku zadań. Super. sześćdziesiąt osiem metrów. Dobra, to zapieprzamy. Napój. Napój energetyczny. To on żyje? Boże, to nikt go tu nie zabił, on se leży. Zdychaj. trzydzieści pięć, tylko moje kopy zadają strasznie niewiele. Strasznie, strasznie. No jeszcze słyszę grubasa pieprzonego. Którego nie zabiję, bo mam go gdzieś, dlatego ja też zapieprzam. Ech, ech, ech. To już tu bliziutko, lol. I nie po... I tu już... Co tu jest? Pieprzaj! Pieprzony kacap. Dobra. Tu już jest hipermarket? Nie, wiedziałem, że to będzie za szybko. czterdzieści metrów. No spieprzaj, dziadu. Portfel, napój. I zamknę ci, ci drzwi przed nosem. Oła! Jak śmiałeś wejść bez pytania? Ty szmato. Dobra. Otwieramy. Oho, mój niechciany kolega. Tylko tam rurka była. Chciałem rurkę. Albo nie. Mój nożyk jest lepszy, chociaż jest niedziałający. Przełazimy. I zapieprzamy do hipermarketku.
Tylko nie wiem, jak ja tam wytrwam, jeśli oni będą mieli broń, bo to gang. To nie wiem, jak ja tam przetrwam. To już tu? Tak. Tu już jest hipermarket. Nie będę zapisywał, bo to krótko trwało, tak więc będę grał dalej. Taki dłuższy pewnie odcinek będzie. I zobaczymy. Dobra, otwieramy drzwi. Pyk. E, a to ja tędy przyszedłem, lol. Dobra. Butla. Nie chcę butli. Chociaż, jak coś tu będzie, to pieprznę go butlą. To musimy zakręcić. Jest tu ktoś. Pyk. Ktoż tu taki? O cholera. Zdałoby się ich powybijać dla świętego spokoju. Oła. To trochę mi się nie chce. No zdychaj. Szwendacz. Dobra, jeden zdech. Ona też? Lol. A ile ciosy z tego zadają? E. Ładnie leci, tylko się szybko męczy. Dobra. Możemy iść dalej. Nie, o nie. Tych, z tymi sukami już nie będę walczył. Pyk. Oni są wszędzie. Won. No spieprzać. No ale to jakieś kurde... Jacyś rozruszani strasznie. Dobra, chyba ich walę. No. Pieprzona szmata. Zamykam wam drzwi. I won. Zbugowali się. To już chyba tutaj. Tylko ktoś tu jest. Ile ta rurka ma? Strasznie niewiele. Ale jaka druga broń? Pyk. Czemu nie mogę jej wziąć? Tutaj. Nie wiem. Dobra, nieważne. Tu ktoś jest. Jakaś broń by mi się przydała, no. Tu zombie, Boże, ja myślałem, że tu są ci terroryści już.
O, tasak, tasak. Czemu go nie mogę wziąć? A, przytrzymaj. No ale trzymam. Dobra, wymienię go za to, jak się nie da. Nie wiem, o co chodzi. Nie mam pojęcia. No przecież jest przytrzymaj, no i co? Dupa, pieprzę to. Proszę mi oddać mój nożyk. To tutaj. Dobra, zdałoby się coś tu posprawdzać. Zdychaj. Dobra, włazimy. Pyk. Jeszcze nie mam szans bez broni. Ale tylko jeden tu jest. Oho, jeden. Ładnie, że to jest jeden. Gdzie on jest? Zdychaj, bo muszę mieć twoją broń. Oła. Dobra. Żyćka mi się, mam nadzieję, odnowią. Pokaż główkę. Tam jest. No przecież miałem się odnawiać życia, ej. Nie no, coś tam się odnawiają chyba. To strasznie wolne. Walcie się! Ale pięknie wyłapał. Pięknie. Że tak powiem, tak będę przeciągał. Pięknie. O. Jeszcze jeden. Normalnie z broni to ja mogę napieprzać. Jest tu ktoś? Pięknie znowu wyłapał. Noż kurde! Ja pierdzielę, coś mi to odnawianie żyć niezbyt działa. Tak więc, ale zostało ich tylko dwóch. Tylko ja chyba nie mam broni. Czy mam? Mam, dobra. Gdzie on jest? Zdychaj, szmato. Ale bandziory mi to. Czemu w ogóle mi nie bierze amunicji do nich? To są jakieś inne bronie? Wypaczony? Nie wiem czemu tak. Chciałem amunicję. Dobra, coś tam wziąłem. Idziemy dalej. Jakoś sprawnie nawet poszło. O, wiedziałem, że to dopiero początek. Ale już po nim. Nie myślałem, że jakoś tędy mam iść. Ale mam iść najprawdopodobniej tędy. Wyłapał? Chyba nie. To z broni strasznie szybko mi traci życia. Po nim. Amunicja.
No, nie mogę ten jego łysy łeb trafić, pieprzony. Ładuj. No, ale piękne, spowolnione tempo. Co tu mamy? Napój. Chlejemy. Dużo ich tu nawet jest. Opanowali to gówno. No i zamknął mi drzwi. Oho. I zabarykadował. Tutaj. Pyk. Pyk. Tylko jak tu... O, tu zombie będą. Muszę cię zabić, sorry. Tak pięknie w twoją główkę. O, ale trafienie krytyczne. Zdychaj. Dobra, po nim. Już ich słyszę za tymi drzwiami, ich tu jest w cholerę. O, coś wziąłem. Przez drzwi się do nich lepiej strzela. Słyszycie, ile ich tam jest? Dobra, chyba to otworzę te drzwi. O, ale pięknie. A jeden siedzi nawet tu chyba. Dobra, walę to. Wziąłem sianko. Pyk. Pyk. Pićku. Ta szmata żyje. Szkoda mi amunicji na takiego pedała. Ale to jest ochroniarz chyba. Dobra. Tu zgram dane. Bierz batonika.
Let's see what we got.
Po co mu dane z kompów? Nie wiem. Aż się boję tu iść. Nie, no znowu on. Nie chce mi się ała z nim bić. Pyk. Szybko.
Don't shoot!
Szybko. Dobra. Ale mi się fuksem udało. Ocalony.
Killers are in here.
To są zabójcy, gangsterzy, bandyci, tak. Sobie wezmę apteczkę. Gdzie tu iść? Tutaj, tak? Muszę to wszystko otwierać. I czemu oni tu siedzą? Ale pięknie wyłapał, od razu zginął. Tylko te downy tu są. Dzisiaj żyjesz, jutro gnijesz, bandziorze. Zdało się broń wymienić chyba. Już nie dostałem amunicję. Ich tu dużo jest strasznie, widzę już to.
No ciekawe, jak ja do nich mam strzelać. Tu jest, pedał, pedał.
Getting the hang of this.
Nowy poziom, uuu. Dobra, zobaczymy, co mamy tutaj. Szansa na zmianę otrzymanych obrażeń na przyrost energii. Zwiększa sumę pieniędzy z przeszukiwania, nie chcę. Przeciwnicy będą bardziej zwracać na... na, na... Co przeciwnicy ba- będą bardziej zwracać na ciebie uwagę? Nie wiem. Motywacja. To motywację bym wziął, wiecie? A z tych dolnych też mogę? Chyba nie. Co tu jeszcze mam do wyboru? Może to wezmę? Dobra, tak chyba będzie lepiej. Wyceluj w, w głowę przewróconego przeciwnika, naciśnij pyk, aby go rozdeptać. A, to już mogę ich deptać teraz, jak to chyba kupiłem. A wiedziałem, że coś takiego chyba można. Albo mi się pomieszało. Pieprzony bandzior. O, on ma nową broń. Fajna? Ile amunicji? Nie mogę? Czy wziąłem? Czemu nie mogłem? Ej, gdzie jest ta broń? Czemu ona mi znikła? Popieprzone to wszystko. Taka fajna broń. A mój cel to jest taki... Nie, ja muszę oszczędzać naboje. Jeden. Drugi. A grało się kiedy... w C S a, nie? Ładnie mi to idzie nawet. Tylko tam ktoś ma lepszą broń. Oła. Fuck. No, już myślałem, że zginę. I ty ostatni... A, tam jakiś kurde... Silniejszy był. Przygotuj zapasy do transportu. Ma ktoś jakąś broń lepszą? Tu leżą. Ale nie lepsze. No zobaczę, co tamten ziomek miał za broń. E, ten. Ale wymagany poziom dwudziesty, to ja mogę skoczyć mu, dlatego mi to nie działało. Co tu mamy? A, zamki też nie mogę otworzyć. Boże, wszystko jest na nie. Amunicja, nie mogę też wziąć. Wszystko jest dla mnie, kurde, na nie. No to jest jakieś chore. Pyk.
Przygotuj do transportu. Jak mam to przygotować? F. Pyk, wjeżdżamy, ale transport normalnie, same soki. I mamy filmik ładny, piękny, oglądamy. Łoj! Tylko ten filmik albo jest jakiś zbugowany, albo mi się wydaje. Ma jakieś takie dziwne kolorki.
Last one.
Ostatni. Faktycznie zbugowany, widzicie? Chyba z ty... Nie, albo to takie mają być kolorki chyba.
Load it. We're covering you.
God damn it.
Albo i nie, nie wiem. Ale biegną downy.
They're coming!
Oh, shit. You've got company. Hurry up!
Dziwny ten filmik. Chyba mi się coś nie udał, albo mi się zbugowało, ale nie chce mi się w to bawić. Rozdział siódmy. Tylko dla zaproszonych. Kanały ściekowe. Wczytywanie po raz kolejny. I co teraz? Powrót pełen goryczy. Nowe zadanie. Co to jest za, za zadanie? Zadania, zadania. Wróć do ratusza. O. Dobra, to jak wrócę, to wtedy chyba sobie zapiszę. Bo to jest blisko dość. Chyba że mnie coś czeka tutaj niespodziewanego, to wtedy się wkurzę, że nie zapisałem. Ale do tego ratusza chyba nie jest aż tak daleko. Jaki pedał gonił mnie. Oż ty. Ajejejejej, otwieraj. Leję na ciebie. O, możesz mi skoczyć. Szkoda mi amunicji trochę, wiecie? Na takich downów. Dobra, walę ich. Biegnę dalej, do ratusza jest sekund pięć drogi. Więc jestem już blisko. Oła. Jakiś ćwok chciał mnie przewrócić. To już chyba jestem tutaj. To jest tu już? Nie, jeszcze nie. Mam, miałem déjà vu, ale to już jest bezpiecznie chyba. O, jesteśmy. Pyk. Przy ratuszu. I znowu wczytywanie. Ratusz, część druga, wczytywanie. Topielcy wymiotują łatwopalną substancją, która zwiększa podatność trafionych opar na broń zapalającą. Uuu, super. Przedostań się do wejścia ratusza. Dobra, chyba teraz sobie zapiszę. I co? I widzimy się za chwilę, do zobaczenia. Cześć!